W mojej szkole do egzaminu gimnazjalnego przystąpiło trzydzieści dziewięć uczniów. W tym mam również uczniów, którzy piszą arkusze dostosowane, bo mam uczniów ze stwierdzonym autyzmem, zespołem Aspergera i ucznia z upośledzeniem w stopniu lekkim. I ci, że właśnie uczniowie piszą arkusze dostosowane i też nie zaznaczają odpowiedzi w karcie odpowiedzi, ale wszystko zaznaczają w arkuszu. Co nowego w tym roku? Jest sporo zmian, a mianowicie nie wysyłamy z części z zakresu y, historia, W O S oraz przedmioty przyrodnicze i y, poziom podstawowy języka obcego nowożytnego y, arkuszy uczniów, ale tylko i wyłącznie karty odpowiedzi w przypadku y, uczniów, którzy piszą arkusze standardowe. Y, Co jest jeszcze nowego? Pojawiła się inna budowa arkusza w części dotyczącej matematyki języka polskiego i poziomu rozszerzonego języka. Tam są karty odpowiedzi zadań otwartych i też są tylko one wysyłane wraz z kartami odpowiedzi zadań zamkniętych z arkuszy standardowych. I również to, że w tym roku pierwszy raz pojawiło się to, że uczniowie nie zajmują miejsca zgodnie z umieszczeniem na liście uczniów dopuszczonych do egzaminu, ale losują numery stolików i zajmują miejsce przy stoliku, którego numer wylosowali. Także to też wprowadziło trochę takiego może więcej zdenerwowania i trudności organizacyjnych w samym egzaminie. Natomiast na ile, na ile był trudny, to najlepiej powiedzą sami uczniowie.
Jak wrażenia po dzisiejszym egzaminie, po dwóch egzaminach?
No, ogólnie to jestem pozytywnie zaskoczony, bo egzaminy poszły to dosyć w porządku w moim odczuciu. Jak, jak dla mnie bardziej wydawał mi się ciężki egzamin z języka polskiego. W O S i historia nie sprawiły mi jakiegoś wielkiego problemu. No, ogólnie to, to wiedza przez trzy lata się jak najbardziej przydała. Ale z polskiego jestem zaskoczony, bo wszyscy oczekiwaliśmy rozprawki jako odpowiedź pisemną, a dostaliśmy opowiadanie. Coś było związane z podróżą i ze sławą, więc tak nie, nie sprawiło mi dużego problemu, ale jednak nie, nie czułem się swojo w tym temacie. Że tak.
Długo się przygotowywałeś do dzisiejszych egzaminów?
Szczerze to, to, to nie. W sumie mogę powiedzieć, że przez trzy lata regularnie się przygotowywałem.
Myślę, że nieco trudniejszy jednak był egzamin z polskiego, mm, ponieważ historia była bardziej, um, no historia była nieco prostsza, dlatego że więcej można było wyczytać z tekstów źródłowych. No a z polskiego jednak trzeba było mieć trochę więcej wiedzy, ale mimo wszystko myślę, że nie poszło mi źle i, i że było to do przejścia takie, więc tak.
Wydaje mi się, że egzamin z polskiego był trochę trudniejszy. Zaskoczeniem też było to, że nie było rozprawki jako pracy pisemnej, tylko opowiadanie. I na przykład z historii był łatwiejszy egzamin, ponieważ można było dużo dowiedzieć się z tekstów źródłowych, a z polskiego już trzeba było trochę bardziej pomyśleć i się zastanowić dłużej.
Ale tak ogólnie to było do przejścia i nie było źle.
Był stres?
Stres był na początku, ale już po części z e, historii to już przeszło trochę tak.
Który egzamin sprawił Ci dzisiaj większe trudności?
Sądzę, że polski, bo nie jestem z niego zbyt dobry, a historia była całkiem łatwa z WOS-u.
Coś zaskoczyło w tych egzaminach, w pytaniach?
Nie, wszystko było to, co mieliśmy na lekcjach, którego się uczyliśmy w szkole.
A jak długo się przygotowywałeś do dzisiejszych egzaminów?
Przez, no, przez te trzy lata, jak to się uczyłem, a tak to wszystko przeczytałem, tylko powtórzyłem i
Stres był dzisiaj?
lekki, na pewno.